Siema, z tej strony Kacper Finger, a to jest nowa seria, którą nazwę Subway Surfers. O, cześć babcia.
Hej.
I właśnie, przy okazji dziękuję za te 3 suby, które mi daliście. No nagle wszyscy... Przepraszam bardzo, ale nagle... No co to kurde jest? Ja tu próbuję nagrać w spokoju, a nagle to wszyscy ludzie przychodzą.
Ale my nic nie mówimy, możesz spokojnie nagrywać.
No dobra, ale nie włączacie głosu. Przepraszam. Dobra. To jest nowa seria Subway Surfers. Będę ją nagrywał. Ale nieważne, dobra. Przejdźmy już do Where You Born? 2007 pisujemy. January, February, February i February. Gotowy jestem już. Dobra. To zaczynamy. Wiem, że to już stara gra, no i tak dalej, ale trendy. Tap to play. Hop. Co to kurde za królik? Dobra. Hop.
Taki jestem. Taki lubuś mały jestem, tak?
Hop.
Taki nasz nowy członek rodziny, tak?
Hop. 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 Ja ogólnie już to kiedyś grałem, więc no samouczek mi nie jest zbyt potrzebny, ale się przyda.
Eło, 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 eło.
Hop, hop, hop. O co tu chodzi? A, deseczka! You rock now, go. O! Już dawno w to nie grałem serio, ale to jest mega fajne.
Słuchaj.
Clock. Zegar jakby co. Ale zarąbisty mościk. To jest fajne, że tu się mapa zmienia właśnie i to mi się najbardziej podoba. Hop.
Spał na nowych śmieciach.
Hop. Hop, hop. Dobra. Hop. Jakby co, to będę to nagrywał, no nie wiem. Ale to będzie na ten. Nieważne już, ale będę to nagrywał przez jakiś czas. Hop. Dobra. Jak słyszymy wszystkie literki, to będę dumny. 1000 points to run. Dobra, nieważne. Hop, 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 hop. O, królik, kurde, no i nie skoczę tam. Dobra, nieważne. Później się to zbierze. Kto tak klepie? To dobrze. Klep sobie. Widzowie niech nie zwracają uwagi na to klepanie. Ja tak mogę... O kurde, biec w nieskończoność. Nie goń mnie, ty porąbany króliku. I bardzo dziękuję Radkowi, że jak wtedy odpowiedziałem na jego film, to zauważył to i jego podobno sobowtór, co tak napisał w jednym odcinku, mu to powiedział. Więc dziękuję, że teraz mnie obserwujesz i oglądasz. Bardzo ci z tego dziękuję, ale teraz już przechodźmy do takiego prawdziwego grania. Dobra, no to hop.
O kurde, ktoś mi napisał. Nieważne kto. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop.
Co?
Hop, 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 hop.
Co? Takie to mam 40.
O kurde, było blisko, nie?
No tak dalej.
Dobra, piszcie w komentarzach, czy lubicie tę gierkę.
Dobra.
Ten, kto odpowie hashtag lubię, temu dam serduszko. Albo hashtag nie lubię.
Ty nie się nie zjeżdżam.
Ale jeśli pod tym filmikiem będzie na przykład, nie wiem, 10 subów, to zrobię jakiś, nie wiem, odcinek z, nie wiem, zwykłego vloga, bo tą serię będę prowadził. Albo jak będzie 10 subów, znaczy, jakie subów? Lajka, czy jak będzie 10, to wtedy no ten, zrobię kolejny odcinek szybciej, a jak nie będzie, to zrobię to trochę dłużej. Będziecie dłużej czekać, jeśli nie dacie 10 lajkaczy. Ale mi najważniejsze jest to, żebyście mogli mieć frajdę z oglądania.
Dobra, będę głodna. Kupię nóżki trochę.
Więc nieważne to, ile mam subów, ważne, żebyście mieli frajdę z tego, że oglądacie mnie.
Ja będę wybiegał koszulki, wiesz?
I no wiecie. O, klucz!
A wiesz, to takie buty ja wiedziałam, że ona jak zobaczy, że ja mam takie, wiesz, takie...
Uwielbiam klucze. Mission Complete Master. Tak dalej.
Nie, takie...
Dobra, hop, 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 hop. Ja tak mogę biec w nieskończoność.
Nie mam tylko...
Jakby to powiedzieć, ja już kiedyś przeszedłem tą grę całą. Ała! Kurde.
Nie mam.
Nie będziesz mnie gonił. Aha, aha. Jeszcze biegnę. Jezus, ile tu się dzieje.
To jest taka.
O co tu chodzi?
Nie.
Ile misji tu przechodzę?
Nie dalej.
No to gleba. Otwieramy.
Tak? No to zresztą komu.
Hajsy. O, jak dużo!
Tak?
Nie, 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 kurde.
No to może możesz w jednej i drugiej.
Nie chciałem tego dublować. Czekaj.
Nawet lepiej, bo ja wziąłem taką plamkę.
O co tu chodzi?
No, to zostaw na wyjazd.
Czy to w ogóle ma sens?
Nie, w ogóle tak dochodzę, no tak nie wiem. Pokaż to buty
Dobra, next. O co tu chodzi?
Tenisówki czy co?
Nie, to takie, wiesz, buty były wtedy, ja sobie kupiłam. Takie, wiesz, ja się pytałam, jak były duże, to bym kupiła za te pieniądze, ale niestety.
Ile tu chodzi? Nie, żadne gogle, kurde, mać.
Ale tylko były do 40.
No, czyli mam tego nie klikać.
To jest chyba 9.
Skończmy to. 2000 przynajmniej dostanę, ale niepotrzebnie to klikałem. Dobra, hop.
40?
Nie. Tak, 39 to są te, co właśnie założyli, jak jeszcze miałam ósemkę, wiesz, ale już też nie było ósemek.
Nowy rekord jest. Jak ja nie lubię tego gostka. Dobra.
A to jest jakaś duża numeracja.
Dobra.
Nie, no tak wyglądają, ale nie są duże.
Hop, mi. O co tu chodzi?
No.
Back home. Nie, nie shop.
Nie wiem, 40.
A, free stuff.
Wydaje mi się, że nie.
Nie?
Tak wyglądają, bo to są takie szerokie, ale jak się ubierze, to na długość nie są takie długie, wiesz?
View? O co tu chodzi?
A to musi być luźne, bo to jest materiał, to znowu by się wypchało, wiesz?
Czekajcie, tylko muszę coś tu sprawdzić.
No.
Hours.
15.
3 klucze.
No, 60 zł.
A tu?
5 kluczy. Dobra. Mamy tu jeszcze jakieś zadanie? Nie. No to wracamy.
No to będziemy się przebierać.
Mnie bardzo interesuje to.
Pu, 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 pu.
Viv.
Pu, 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 pu.
A 95 tysięcy. 40 kluczy. Viv. Tu też 40 kluczy. Collect. O, super boost. Dobra. No nie!
Będziemy zaraz jeść. Mam to pierwsze musi mama cię przebrać.
Ja pieprzę, przepraszam za to, ale po prostu nie wiem dlaczego, ale mi
A potem jakby się go, wiesz,
Dlaczego przebiera co pierwsze, nie kochani?
się to kliknęło. Next.
to musi no bo potem jak się ruszała, to się zżyga, nie?
O nie!
To się no zwymiotuję, no właśnie.
O cholerę chodzi z tym domem, to ja nawet nie wiem. Poczekajmy, przepraszam za to, po prostu niechcący mi się to kliknęło. I no.
Nic sportowym ostatnio nie było. Tyle, żeśmy się nałazili, ale
No bo?
Przepraszam za te głosy z tyłu, ale to...
A ciekawe, czy tam są takie tenisówki tam w suwaniu takie
Kurde ma!
myślę, że
właśnie.
Dobra.
nie, bo ja patrzyłam, chciałam sobie tenis kupić, tam w ogóle nie ma w tym sklepie, wiesz?
Mhm. Mi.
To by trzeba gdzie indziej, no ale nie wiem, czy jak to to jest
No hello. Characters. To jest za friko.
No tak.
w porządku.
Co za nowy skin? Miss Maya.
Ale w Kiku były fajne tenisówki w suwaniu do nas.
No właśnie tutaj też ten, no.
Po 38 zł.
Get Boombot free for free. Iwany Purchase.
I to sobie kupić już ten do pracy tego to najlepsze, no.
I ja w ogóle na tenisy nie wiem teraz.
Aha, bo muszę coś tu kupić. Te skiny to dobra. Ninja to jest 20 tysięcy, to nie jest aż tak dużo. Ja tego właśnie kiedyś miałem. Ten komu się podoba, to ja nie wiem, bo to jest brzydkie. Robocik, babka, ten jest najdroższy ze wszystkich. Gdzie jest facebookowy? Nie mam facebookowego.
Nie teraz zrobię
Why you bully me?
No, wyciął to się rozumie.
Ale ja mam dużą karkówkę też.
Dobra.
No to wszystkiego naraz nie, nie?
Ten jest ładny, to za spray jest. To jest tak. Dobra. To, <clears throat> dobra, biegniemy dalej.
No to jest chyba schab Biedronki
Tak?
Hop. To jest jakby to pierwszy odcinek, więc jeśli sporo odcinków zrobię, ale biegniemy! Ten skin jest mega brzydki.
A to mięsko chciałe było przepyszne.
No dobra, bo takie mięciutkie robisz, że
Znaczy w sumie nawet fajny. Ale trzeba
Ale fajne, ale
nie wiem, no.
biec.
jednak z karkówki jest najlepsze.
To się szybko robi, no.
No. Mówię, jeszcze mam tak, 3 to szufladę wezmę to.
Karkówka, ja pierdolę, to co oni mówią, to ja nie wiem.
No.
A tą karkówkę mam dużą jeszcze.
Karkówka, o co tu chodzi?
No też będzie można zrobić potem.
Żeby jeszcze było, jak będzie karkówka, to ja znowu dokupię i schowam, żeby była, bo potem jeszcze są takie...
No, a tu też muszę jakieś... Bo teraz przeklenkami to raczej takiej promocji nie będzie, tak mi się wydaje,
Dobra.
Nie wiem, to jest schab, mówię ci.
wiesz? No.
Jakby co, to mam takie fajnego gliczka. To nie jest gliczek, ale to jest taki fajny sposób, żeby szybciej opadać.
Tak nie teraz
Mele, mele.
Patrzcie, skaczecie i hop!
Mele, mele, mele.
I musicie dać w dół.
teraz jest dużo promocji, bo
Jump 20 to...
Tak?
<gasps> Jetpack najlepszy.
chwilę co niechwilę to wszystko będzie na promocji teraz.
Hop, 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 hop,
Idzie spać sobie na górę. Jakie to łóżeczko jest?
hop,
Fajnie.
hop.
Karuzelą, przewijakiem.
Czekajcie. O, kurde, dobra, o to chodziło.
No tam z tyłu karuzela.
Bo ja, jest, jakie to jest śmieszne.
Poziomowanie łóżeczka.
Dobra, magnes.
Co tu jest?
No, no tu roboty jak pień.
Collect 200 coins.
To w ogóle pojąć, jak to złożyć.
No właśnie.
Bo przecież nie dasz, wiesz, poziom to by było tak.
Kolekty, ten kto zna niemiecki, ten no. Ten kto zna niemiecki, też piszcie komentarz. Wybierzcie jaki komentarz chcecie hashtagiem, no to dodam wam serduszko i tyle.
To
A, serduszko, serduszko, serduszko.
to jak zje, to ten podnieca.
Dobra, zrobię jeszcze tak dwie gierki albo jeszcze jedną gierkę i będziemy się już powoli żegnać. To był pierwszy odcinek.
A tak śpi, jak mówi, że to tak śpi jak zabity, łóżeczka nie miała.
Mogę się wziąć na polkę.
No.
Idziesz na polkę.
To jest git, to widzicie.
Patrz, jaki ty jesteś ładny.
Dobra, no to hop. O, magnesik.
Może ty byś nawet jakąś chętę do kosika zamiast balanka, co?
<laughs>
Hmm?
No nie, w idealnym momencie, kiedy magnes by się przydał.
No.
Mhm.
Dobra, co to jest to dwa razy? Ja nie wiem, co to jest to dwa razy, ale walić to. Jump bootsy, yeah! Uwielbiam jump bootsy. Hop, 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 hop. Hop. I patrzcie na to.
Mój lepszy.
O ty!
Nie? Jak ja łaź w latawki, nie mogę.
O, magnesik. O, jetpack jeszcze. What the hell? Dobra, jedziemy dalej.
Nie wiem, czy było to na pewno na długo może.
Znaczy wiesz, na pewno tak nie lubi go, bo
Jezus Maria, ile tych magnesów tu jest? Chyba nazwę ten odcinek o magnesik.
ale tak inaczej to jest kubełkiem, to specjalnie jest z niego, bo on bardzo fajnie śpi na polu, na dwa, no to wiesz, ona tak pędzę to nie, że
A pobiłem swój rekord wcześniejszy.
No.
Cloud bootsy!
jak on 2, no to w zasadzie przy ciebie ani
No, przy takiej temperaturze to jest
A nie, to są sneakersy.
wiatr, nie przeszkadza, ani nic.
Uż!
No. Gdzie tam się
O co tu chodzi? O, o, o!
myślę, że
O!
Ale wiesz, że bardzo
to będzie tutaj.
O!
zimno, tak
No specjalnie
O, kurde, złapał mnie, dobra.
no. Tylko moje włosy weźmiemy sobie weźmiemy sobie aparat.
Czapka! 15 tysięcy, dobra. To jeszcze jedna gierka.
Pa, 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 tak?
I po sprawie boosts, hoverboard i tak dalej. Dobra, to biegniemy ostatni raz. Co to jest?
No to już, gdzie ta matka jest z tą ubraniami twoimi?
I o co tu chodzi?
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
To chyba może powiększę ten hajsy.
Ona jest. Jesteś głodny.
A nie, to nie powiększę hajsów w ogóle.
To taki mały głodomorek.
Nie wiem, co to jest.
On tak jest wytrzymały jak ten, nie płacze.
O co wam chodzi? Dobra, no to biegniemy dalej. Hop, hop. Przepraszam. Dobra, i Radek, koniecznie się podpisz pod tym filmikiem. Ty możesz się podpisać, żeby było, że kurczę, widać, że oglądasz, nie?
Mocno, mocno.
Jak się nie podpiszesz, to będzie mi smutno.
Eło, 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 eło. Eło, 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 eło.
Żartuję, możesz zrobić co chcesz, możesz się nie podpisać. I przepraszam bardzo. To przepraszam na chwilkę. Babcia, co ty robisz?
No muszę go przetrzymać do tego przebierania, mycia psa, dupczka mycia i
No dobra, to już nieważne. No ale troszeczkę ciszej, troszeczkę ciszej. No nie mów to! Babcia, ja tu nagrywam, a ty kurczę mówisz takie rzeczy.
No sorry.
Dobra, Radek, jak chcesz, to się podpisz, jak nie, to nie. Nie mój temat. Czy się podpiszesz, czy nie. No ale byłoby fajnie, gdybyś się podpisał, dobra. To dobra, to jest ostatnia gra. Co, ja już mam tyle? Ja już tyle przeszedłem rekordu? Powiem swój rekord już.
No idzie, idzie mama. Idzie mama, idzie ciebie.
Hop, pobity rekord. Ła! Co to miało być? No to kończymy. No to by było na tyle z tego.
Eo, eo. Eo, eo, będziemy się przebierać.
To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!
Tu nie? Mhm. To mam czyściutkie jeszcze to.